Wbrew pozorom i wbrew temu, co mówi premier Donald Tusk, koalicja rządząca wcale nie ma się tak dobrze. To nie jest obóz zwycięzców, którzy będą dalej szli do przodu, rozwijając Polskę. Być może przed nimi kolejne kadencje rządów. Ja uważam, że tak nie będzie, bo po pierwsze oni Polski nie rozwijają, tylko zwijają. Na tym kanale już mówiłem o tym, że w dziesięć miesięcy poskładali państwo polskie. Wiele obszarów państwa nie działa dobrze, gospodarka słabnie, inflacja rośnie, P K B najpewniej w przyszłym roku będzie na poziomie zera albo nawet, no, no, no nie nawet, może jednego procenta. Zobaczymy. I ten obóz wcale nie jest obozem wielkiego sukcesu. Zdaniem europosła Patryka Jakiego jeden czynnik, bardzo ważny czynnik, może doprowadzić do rozpadu tej koalicji i być może wybudowania, no, do wybudowania nowej siły. Jaki to czynnik? O tym w nowym materiale zapraszam. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTube. Jak zawsze proszę o trzy rzeczy. O subskrypcję, o łapkę w górę i o komentarz dla zasięgu. To są trzy rzeczy, które pomagają najbardziej w rozwoju naszego kanału. Zachęcam do udziału w zbiórce na rzecz analizy politycznej na platformie Patronite. Zachęcam do bycia patronem naszego kanału. Dziękuję wszystkim wspierającym kanał tutaj na platformie YouTube. Już kilkudziesięciu wspierających mamy, naprawdę bardzo Państwu dziękuję, bo wspieracie naszą niezależność i dzięki Wam możemy produkować więcej filmów, więcej filmów oczywiście na Analizie Ekstra. Krótkie komentarze, takie często newsowe. No to co? No to omawiamy słowa Patryka Jakiego, który był gościem Polsat News, udzielał wywiadów. Ja w poniedziałkowy poranek też wysłuchałem wywiadu Patryka Jakiego w Tok F M u Dominiki Wielowiejskiej. Tam oczywiście mocne różnice zdań Patryka Jakiego z prowadzącą, no bo między innymi taki był tam wątek w tym Tok F M-ie, że Dominika Wielowiejska pyta się, czy Zbigniew Ziobro będzie, weźmie udział w, w, w przesłuchaniu Komisji do Spraw Pegasusa. Patryk Jaki wskazuje na niekonstytucyjność tej komisji, Dominika Wielowieyska wskazuje, że niekonstytucyjny i źle działający to jest Trybunał Konstytucyjny. No i tak dalej, i tak dalej. Mamy taką po prostu młóckę. Dominika Wielowieyska to tak jakby była rzecznikiem tego rządu, tak? To, tą narrację, którą ten rząd sprzedaje, no to Dominika Wielowieyska ją kupuje i pyta o to swoich rozmówców. To jest szokujące. No na przykład też przykład biegłego.
Dominika Wielowieyska mówi do Patryka Jakiego i pyta go, no ale przecież Zbigniew Ziobro był przebadany przez biegłego. Biegły orzekł, że jego stan jest okej i może brać udział w obradach komisji. Patryk Jaki mówi, ale jak? Przecież ten biegły nie miał dostępu do Zbigniewa Ziobry, nie spotkał się z nim, nie zbadał go na żywo i nie miał dostępu do połowy dokumentacji. W ogóle kupowanie tej argumentacji dzisiejszych rządzących, którzy yy, siłowo zajmują instytucje, o czym też za chwilę, to po prostu <laughs> dla mnie jest, no, no nie chcę mówić, że całkowity upadek, ale, bo, ale bardzo niski poziom wiarygodności takiej osoby w mediach, bo yy, taka osoba po, oczywiście pozuje jako obiektywny dziennikarz, obiektywny pracownik mediów, ale ja mam z tym wątpliwości. Ja nie mówię, że jestem obiektywny, ja mam konserwatywne poglądy, ja mam cel. Yy, I moi widzowie, państwo, wy wiecie, jakie mam poglądy, jaki jest mój cel. Cel numer jeden na teraz to zrobić wszystko też, przyczynić się do tego z wami, z naszą społecznością, żeby w przyszłym roku wybory prezydenckie yy, wygrał kandydat prawicy, bo taki mamy cel. Uważamy, że konserwatywna Polska rządzona przez konserwatywnych polityków będzie lepszą Polską niż Polska lewicowo-liberalna. I wy wiecie, co oglądacie. A ktoś tam sobie może, słuchając innych, myśleć, tych, którzy bazują na obiektywnych, o, to jak pani redaktor tak mówi, no to szerszy problem. Pracuję nad książką na ten temat. No to do Patryka Jakiego, tak żebym już nie przedłużał wam tutaj, szanowni państwo, moimi dygresjami. Yy, zdaniem Patryka Jakiego po dużym zwycięstwie w przyszłorocznych wyborach prezydenckich koalicja rządowa się rozpadnie. Tak uważa europoseł Solidarnej Polski. W wyniku dużego zwycięstwa Zjednoczonej Prawicy w wyborach prezydenckich nastąpi spadek sondaży i w rezultacie koalicja rządowa się rozpadnie. Jaki podkreślił, że to dobry moment, żeby zrobić nowe otwarcie polityczne i powalczyć o nasz kraj. Jak mówi Patryk Jaki, niszczony jest system prawny Polski, a bez tego nie będziemy istnieć. Patryk Jaki dodaje tak na antenie Polsat News. Uważam, że w obecnych działaniach rządu jest cel. Chcą wprowadzić taki chaos prawny, że za chwilę będą mogli powiedzieć, że konieczne jest stworzenie państwa europejskiego i, zgo- i zgodzenie się na nowe traktaty. Tak przekonywał polityk, który jest teraz obecnie pod nieobecność Obecnie pod nieobecność, pod nieobecność Zbigniewa Ziobry jest liderem suwerennej Polski. Patryk Jaki odniósł się również do propozycji Jarosława Kaczyńskiego, która padła w tygodniku Sieci, że po przejęciu ewentualnie władzy przez nową sejmową większość powinna powstać nowa konstytucja. I Jaki mówi, że to jest dobry pomysł. Zresztą ja pamiętam przed dwa tysiące piętnastym roku Zbigniew Ziobro, wówczas jeszcze jako Solidarna Polska, oni, Zbigniew Ziobro i Solidarna Polska, oni proponowali nowe punkty nowej konstytucji, więc tak jak mówię, ten temat się przewija, on wraca co, co jakiś czas.
I Patryk Jaki mówi, że to jest dobry pomysł, jak również dobrym pomysłem oprócz nowej konstytucji jest tak zwana Rada Stanu, czyli, yy, czyli pewne takie ciało, które miałoby i dysponowałoby własną siłą, bo jak podkreśla Patryk Jaki, chodzi o to, żeby nie było już nigdy w Polsce siłowego przejmowania instytucji. Tak jak to mieliśmy przez ostatnie dziesięć miesięcy w różnych miejscach. Siłowe przejęcie telewizji polskiej, siłowe przejęcie Polskiego Radia, siłowe przejęcie P A P u, siłowe przejęcie prokuratury. Była próba podejmowana, wciąż będzie podejmowana próba postawienia przed Trybunałem Stanu yy, szefa Narodowego Banku Polski, profesora Adama Glapińskiego, ale tutaj po takich próbach, po jakimś takim napinaniu się odezwał się yy, yy, Bank, Europejski Bank Centralny. Jego szefowa Christine Lagarde pogroziła palcem, proszę zostawić szefa Banku Centralnego w Polsce w spokoju. Na razie to się uspokoiło, ale były takie próby, musimy też o nich pamiętać. Były też jakieś próby yy, zrobienia większych porządków, porządków przez koalicję rządzącą w Trybunale Konstytucyjnym, ale to również to byłby poważny zamach na organ konstytucyjny państwa polskiego i jednak to zostało wstrzymane. Wzięli sobie po prostu prokuraturę, co też jest zamachem na, na organ konstytucyjny, co podkreślał, co mówił prezydent Andrzej Duda, no i co orzekł ostatecznie Sąd Najwyższy. Czy ja się zgodzę z Patrykiem Jakim, że ewentualne zwycięstwo w wyborach prezydenckich konserwatystów, prawicy może być nowym otwarciem i może doprowadzić do rozpadu rządu? Tak, zgodzę się. Znaczy, nie obstawiam, że tuż po wyborach prezydenckich od razu ta koalicja się rozpadnie. Nie, ja bym jeszcze poczekał na rozpad tej koalicji co najmniej do połowy kadencji, ale rzeczywiście nowy prezydent, który wejdzie do Pałacu Prezydenckiego z, z, z nowymi pomysłami, świeżą głową, pełen energii, który będzie miał perspektywę przed sobą wielu lat kadencji, no to to może być rzeczywiście nowe otwarcie, nowa energia u nas w naszym konserwatywnym środowisku. I na, na to liczę, szanowni państwo, że tak się właśnie stanie, ale też należy podkreślić, żeby był nowy prezydent konserwatywny, no to jednak cała prawa strona sceny politycznej, wszyscy wyborci, wyborcy prawej strony. Tutaj musi być po pierwsze maksymalna mobilizacja, dobry kandydat i konserwatywny prezydent musi zdobywać elektorat tak zwanego centrum, bo inaczej nie da się wygrać wyborów prezydenckich w Polsce. No a wciąż nie znamy kandydata Prawa i Sprawiedliwości w tych wyborach. Wiemy tylko na razie, że Sławomir Mentzen, reprezentujący środowisko prawicowe, będzie startował. Być może Marek Jakubiak również będzie startował, on to deklaruje, sam mówi o sobie, że może być czarnym koniem, a, koniem tych wyborów, ale kandydata PiSu nie znamy. Mam nadzieję, że niebawem poznamy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.